Psalm dwudziesty drugi. Przewodnikowi chóru na Ajelet HaShahar. Psalm Dawida. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko odszedłeś od ratowania mnie, od słów jęku mego. Boże mój, wołam we dnie, a nie odpowiadasz, i w nocy, a nie mam spokoju. A przecie Ty, święty, mieszkasz w pieśniach pochwalnych Izraela. Tobie zaufali ojcowie nasi, zaufali, a wybawiłeś ich. Do Ciebie wołali, a byli ocaleni. W Tobie mieli nadzieję, a nie zawiedli się. Ale ja jestem robak, a nie człowiek, pośmiewisko ludzkiego rodzaju i wzgarda ludu. Naśmiewają się ze mnie wszyscy, którzy mnie widzą. Krzywią usta i kiwają głową. Zaufał Panu, niech go wyzwoli, niech go ocali, skoro w tym człowieku upodobał sobie. Tyś jest ten, który wywiódł mnie z łona. Ty złożyłeś mnie bezpiecznie u piersi matki mojej. Na Tobie polegałem od urodzenia. Od łona matki mojej moim Bogiem Ty jesteś. Nie oddalaj się ode mnie, bo nieszczęście blisko i nikogo, kto by dopomógł. Otoczyło mnie byków stado, potężne byki z Baszan obległy mnie. Rozwarły na mnie swoje paszcze, jak lew drapieżny i ryczący. Jak woda wylana jestem, wszystkie kości moje rozsypują się, serce moje jest jak wosk, topnieje we wnętrznościach moich. Zeschło się na skorupę gardło moje, język przylgnął do podniebienia mego. W proch śmierci obalasz mnie. Bo psy mnie opadły, zgraja złoczyńców obstąpiła mnie, przebodli ręce i nogi moje. Wszystkie kości moje mogę policzyć, a oni patrzą i cieszą się tym, co widzą. Dzielą między siebie szaty moje i o suknie moje los miotają. Ale Ty, o Panie, nie stój z daleka. Mocy moja, pośpiesz na ratunek. Uratuj od miecza duszę moją, od psich pazurów jedyne moje życie. Ocal mnie z paszczy lwa, od rogów bawolich obroń mnie. Ogłaszać będę imię Twoje braciom moim, wychwalać będę Ciebie w zgromadzeniu. Którzy boicie się Pana, pieśnią sławcie Go. Wychwalaj Go cały rodzie Jakuba. Bojaźń miejcie przed Nim wszyscy z nasienia izraelskiego.
Albowiem nie pogardził i nie brzydził się nędzą biedaka i nie ukrył oblicza swego przed nim, a kiedy do niego zawołał, on usłyszał. Za Twoją sprawą śpiewam pieśń pochwalną w wielkim zgromadzeniu. Śluby moje spełniam w obliczu bogobojnych. Niech ubodzy jedzą i będą nasyceni. Niech wychwalają Pana, którzy szukają Go. Niechaj serca wasze żyją na wieki. Niech pomną i niech zwrócą się do Pana wszystkie krańce ziemi i ukorzą się przed Tobą rodziny wszystkich narodów, albowiem Pana jest królowanie i władztwo nad narodami. Niech jedzą i pokłonią się Jemu wszyscy możni ziemi. Niech uklękną wszyscy, którzy stępują w proch. Dla Niego dusza moja żyć będzie. Jemu służyć będzie potomstwo, opowiadać o Panu pokoleniom. Zejdą się i ogłaszać będą Jego sprawiedliwość ludowi, który się narodzi. On tego dokonał.